Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja chciałabym dzisiaj opowiedzieć też o takich czynnikach psychologicznych i pracy terapeutycznej z pacjentami, która jest niezbędna w podejmowaniu wielospecjalistycznej zespołowej pracy u pacjentów, którzy doświadczają bólu. Tym bardziej, że tutaj u nas też w naszym szpitalu mamy zespół prawie 40 psychologów, psychoterapeutów poznawczo-behawioralnych. Jest to nurt terapeutyczny o największym evidence-based practice na skuteczność też powodzenia tej terapii, szczególnie w kontekście pacjentów, którzy oprócz leczenia przewlekłego doświadczają dolegliwości bólowych. I według Międzynarodowej Organizacji Badania Bólu, ból jest związany z doświadczeniem uczucia i emocjonalnym ograniczeniem związanym z rzeczywistym bądź nie doświadczeniem dyskomfortu, jaki jest związany z leczeniem, z doświadczeniem bólu, ale też jest opisywane jako takie uszkodzenie, jest on też odczuciem przemijającym, jednak u niektórych osób utrzymuje się mimo tego, że wygasła jego funkcja adaptacyjnej reakcji organizmu na poważny uraz. Według też danych Centrum Kontroli Prewencji Chorób, 1 na 4 osoby dorosłe twierdzi, że w ciągu ostatniego miesiąca doświadcza trwającego cały dzień epizodu bólowego, a 1 na 10 osób zgłasza ból utrzymujący się przez 1 rok lub dłużej. Tak jak tu moi poprzednicy wskazali, mamy też do czynienia z klasyfikacją bólu na taki ból ostry i ból przewlekły. My zazwyczaj w swojej praktyce klinicznej zmagamy się z pacjentami, którzy doświadczają bólu przewlekłego, bo nawet ten ból ostry, który jest reakcją na konkretny uraz, często pacjenci po prostu go odczuwają w procesie przewlekłym, trwającym powyżej 3 miesięcy. Ci pacjenci, którzy się zgłaszają na konsultacje psychologiczne, czy też są hospitalizowani, mówią, że ten ból przewlekły często utrudnia im powrót do funkcjonowania i do zdrowienia, co jest też przedmiotem naszej współpracy z lekarzami, z pielęgniarkami, fizjoterapeutami, bo oni też tutaj zajmują się naszymi pacjentami. Tak jak tu pani doktor Śmietańska wskazała, nie będę już mówiła tutaj o rodzajach bólów, Natomiast te wszystkie bóle jakby pokazują dolegliwości psychiczne, z jakimi zmierzają się pacjenci. Jest to takie, mówiąc potocznie, piekło dla pacjenta, z uwagi na to, że on też często nie potrafi dokładnie nazwać tego, co się z nim, znaczy dlaczego odczuwa ból, bo zgodnie z teorią, o której Państwu za chwilę powiem, terapii poznawczo-behawioralnej są też takie okna, gdzie pacjent nie odczuwa bólu, natomiast często nasilenie stresu związanego z doświadczeniem dolegliwości bólowych powoduje, że ten ból może doświadczać przewlekle. Zazwyczaj w praktyce naszej klinicznej, psychologicznej my się zmagamy też z leczeniem pacjentów z bólem psychogennym, o podłożu psychogennym i on często jest związany z procesami psychicznymi, aktualnymi emocjami pacjenta, dawnymi urazami, emocjonalnym sposobem myślenia, ale także konstrukcją osobowości. Często w praktyce też klinicznej widzimy, że pacjenci niektórzy reagują lepiej na dolegliwości bólowe i na podjęte leczenie, a czasem też w komunikacji z lekarzami my słyszymy, że ten pacjent, no, też jakby personel medyczny odczuwa pewnego rodzaju bezradność, bo podając różne leki też widzi, że to leczenie wspomaga farmakoterapia nie zawsze jest tutaj sprzyjająca poprawie funkcjonowania pacjentów, o czym tu mówili moi przedmówcy. Na ból składają się też różne czynniki, które powodują nasilenie. Może ja tutaj I tutaj warto wskazać na to, że oprócz takich czynników społecznych czy też biologicznych, my tak naprawdę w procesie pracy z pacjentem z dolegliwościami bólowymi zmierzamy się z jego nastawieniem do sytuacji bólowej, choroby, zmierzamy się z jego przekonaniami, które prowadzą do negatywnego też nastawienia do procesu leczenia, katastrofizacji, radzenia sobie z problemami związanymi z leczeniem. Dolegliwości bólowe i ból powodują zaburzenie funkcjonowania aktywności oraz podejmowanie aktywności zawodowej. I To też wpływa na odczuwanie bólu na przykład przez pacjenta z powodu odczuwania bólu, na przykład pacjent unika towarzystwa innych osób lub bierze wolne z pracy, ma trudności ze wstawaniem z łóżka lub spędza całe dnie przed telewizorem. To prowadzi też do obniżenia napięcia mięśniowego i przybierania na przykład na wadze i ogólnego osłabienia. W zakresie myśli i uczucia sposób myślenia i to, co czuje pacjent, ma ogromny wpływ na doznania bólowe, a negatywne emocje i negatywne myśli sprzyjają tak naprawdę koncentrowaniu się na bólu, a wtedy jest on wyraźnie jeszcze odczuwalny. Kiedy ból wchodzi do głowy, co się dzieje? Tak naprawdę można powiedzieć, tak naprawdę tutaj warto zwrócić uwagę, rozrysowałam Państwu, przepraszam, to graficznie, żebyście zobaczyli też, że sytuacja życiowa, w której się znajduje pacjent, powoduje, że doświadcza on pewnego rodzaju restrukturyzacji w zakresie myślenia, doświadcza zmian w odczuciach fizycznych, czyli pojawia się złe samopoczucie, a tym samym przewlekłe zmęczenie. Też przewlekłe zmęczenie często obserwujemy, że ono jest widoczne też u pacjentów doświadczających dolegliwości bólowych. Również dziękuję bardzo. Również to wpływa na zmiany w zachowaniu i pacjenci nasi unikają na przykład też poddania się fizjoterapii. Widzimy, że są bardziej tacy zablokowani, nie chcą współpracować, jak również też uruchamiają różnego rodzaju zmiany emocjonalne, jak na przykład uczucie zmartwienia, zdenerwowanie się, nerwowość. To, co my też widzimy i też widzę w praktyce klinicznej z pacjentami, tak naprawdę te zmiany w zachowaniu powodują, że często widzimy, że pacjent jest tak zakotwiczony na swoim bólu, że nie potrafi wyjść z pułapki błędnego myślenia o tych swoich dolegliwościach i to powoduje, że w koncepcji poznawczo-behawioralnej my musimy skupić się na następujących aspektach: na rozpoznawaniu dolegliwości bólowych pacjenta, na ocenie i modyfikacji negatywnych, często nierealistycznych przekonań dotyczących bólu, siebie, otaczającego świata i przyszłości, bo te przekonania tutaj pacjenci wskazują, że one istnieją i one są niezbędnym elementem w postrzeganiu bólu, radzenia sobie z nim oraz na nabywanie też przez pacjenta umiejętności rozwiązywania problemów, które mu pozwolą tak naprawdę na podejmowanie decyzji i realizowanie zadań. I też Tutaj stawiamy uwagę na określanie realistycznych celów u pacjentów, którzy się zmagają bólem. Założenie w pracy poznawczo-behawioralnej nad bólem jest takie, że często zmiana nierealistycznych przekonań rodzi pozytywne konsekwencje u pacjentów. Jak to wygląda? Jest taki charakterystyczny model ABCDE Alberta Ellisa, który mówi, że są sytuacje aktywujące tak naprawdę nasze przekonania o sytuacji, w której jesteśmy, pojawiają się myśli automatyczne i co w konsekwencji może powodować to, że pojawiają się konkretne emocje. U pacjentów emocje dotyczą szczególnie lęku, niepokoju, złości, często poczucia winy, bo też pacjenci obarczają niejako swoich bliskich, personel, też widzą ich zaangażowanie w proces ich wspierania i jakby no, czasem pacjenci mówią, ja się tutaj widzę, wszyscy starają, a ja nadal odczuwam dyskomfort. I to też może wpływać na pojawianie się konkretnych zachowań, czyli na przykład pacjenci unikają, tak jak wspomniałam, angażowania się w fizjoterapię, unikają kontaktów, unikają nawet swojej jakiejś aktywności zawodowej. Też pojawiają się liczne objawy fizjologiczne, na które też musimy zwracać uwagę. I tak naprawdę też w pracy takiej poznawczo-behawioralnej pokazujemy pacjentom, że emocja w ogóle trwa 90 sekund. To są takie badania też naukowe, które pokazują, że emocja trwa 90 sekund, tylko że ta emocja, która się wyzwala u pacjenta doświadczającego bólu, powoduje, że on przenosi niejako tą swoją emocję w konsekwencji na zachowanie i też na kaskadę takich nierealistycznych, zniekształconych przekonań na temat doświadczanego bólu. I tak naprawdę w tej naszej tutaj pracy też pokazujemy pacjentowi, że jego często nierealistyczne, dysfunkcjonalne przekonania wpływają na konsekwencje w tym, że pacjentowi jest trudniej tutaj sobie radzić z bólem. Przekonania, które doświadcza pacjent i jego konsekwencje dotyczą takich zagadnień jak strata. Pacjent postrzega sytuację jako bólową, jako rzeczywistą stratę i ma ograniczoną zdolność funkcjonowania, radości, wolności i przykładem takiego przekonania dotyczącego bólu może być takie wyrażanie informacji, że nie mogę wykonywać czynności w sposób, w jaki zazwyczaj robiłem coś wcześniej.
Ból może też się wiązać z poczuciem zagrożenia i on tak naprawdę obejmuje długotrwający brak ukojenia w bólu i związane z tym cierpienie, strach przed uszkodzeniem ciała, utratą pracy i możliwości utrzymania się, też strach przed nieznanym. Przykładem tego rodzaju przekonania może być takie, że ból nigdy się nie skończy. I oczywiście też ból może być postrzegany jako, może się pojawiać w sytuacji, gdy oczekiwania pacjenta nie są spełniane i wówczas pacjent często odczuwa złość. Jako przykład może służyć zdanie, że pacjent myśli, że od lekarza oczekuje się, że znajdzie odpowiedni lek. To też jest w pracy z państwem. Często personel może odczuwać frustrację, no bo oczekiwania pacjenta są też przerzucane na państwa i też jakby pacjent nie czuje się odpowiedzialny za udział w tej terapii. To też może być tak, że po prostu pacjenci często nie biorą odpowiedzialności za tą swoją dolegliwość, bo myślą, że ten ból będzie ciągle trwał. Zazwyczaj obserwujemy dwa rodzaje przekonań dotyczących dolegliwości bólowych. To jest to poczucie adekwatności lub kompetencji w radzeniu sobie z bólem. Wówczas pacjent może być też zaangażowany w ten proces leczenia, bo widzi efekt, że przynajmniej przez jakiś czas też ten ból mu mija i też będzie się bardziej angażował i wspierał proces farmakoterapii. Ale też może być związany z czymś takim, że kiedy jestem chory, doświadczam bólu, tracę akceptację innych i mogę mieć tutaj na przykład być narażony na odrzucenie, odrzucenie społeczne, czy takie odrzucenie wynikające z relacji społecznych albo z najbliższymi, albo jest przyjmowane jako brak akceptacji społecznego przystosowania. I na to też tutaj warto zwracać uwagę, ponieważ tak naprawdę często te przekonania, one mogą mieć taki charakter dysfunkcjonalny, ale też mogą być pozytywne. Jeżeli myślimy o pozytywnym aspekcie przekonań pacjenta na temat na przykład świata, mogą postrzegać ten świat jako bezpieczny i niezagrażający. W drugim natomiast tak naprawdę często pacjenci widzą, że są społecznie zależni i podporządkowani od osób trzecich i też mogą też tutaj powodować, pojawiać się negatywne przekonania pacjentów na temat własnej osoby i tego, co się z nimi dzieje. Też W pracy poznawczo-behawioralnej zwracamy uwagę na to, że często pacjenci z bólem przewlekłym najczęściej mają też negatywne przekonania na temat przyszłości, co wiąże się z poczuciem bezradności, beznadziejności, czyli nie mogę na przykład niczego oczekiwać. To, na co warto zwrócić uwagę, gdy pacjent zmienia na przykład decyzję pod wpływem bólu, to to, że my jako personel leczący możemy być odpowiedzialni za nadawanie pewnego rodzaju rytmów w tej relacji z pacjentem. Ważne jest też to, żeby tego pacjenta nie ganić i żeby ta komunikacja, za którą jesteśmy odpowiedzialni, nie powodowała dyskomfortu u pacjenta. Często też jest tak, że pacjenci z dnia na dzień mogą tą decyzję o terapii zmieniać z uwagi na to, że też czują, odczuwają dyskomfort. Często też jest tak, że brak zrozumienia i empatii może powodować, że ten proces leczenia zostanie zaburzony, na co warto też zwrócić uwagę w procesie tutaj leczenia. Podsumowując, chciałabym powiedzieć, że kiedy ten ból wchodzi w głowę tak naprawdę, to pacjenci zaczynają tak go przetwarzać, się z nim identyfikować, że gubią też taką zdolność poznawczej, realistycznej oceny sytuacji. W naszej pracy my też staramy się po prostu pokazać, że te przekonania, jakie ma pacjent na temat swojej sytuacji, mogą być zmienione i często one są też nierealistyczne, bo człowiek ma naturalną tendencję do dokonywania zniekształceń poznawczych w ocenie danej sytuacji. I choćby nawet wiemy, że pacjenta boli, my musimy też spróbować nawiązać taką relację terapeutyczną, która pozwoli na poziomie poznawczej restrukturyzacji emocjonalnej i na poziomie behawioralnym pomóc pacjentowi w odzyskaniu jego komfortu życia. Dziękuję bardzo za